To jest bajka o smutnym smoku. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami i siedmioma lasami, żył sobie najsmutniejszy smok na świecie. Każdego ranka wstawał, wychylał łebek ze swojej jamy, po czym wzdychał ciężko i robiło mu się smutno od razu, z samego rana. Pewnego razu, no i to, że jest taki smutny, to było słynne. Wszyscy o tym wiedzieli i mówili do siebie nieraz w wiosce wieśniacy: nie bądź taki smutny jak smok Kleofas, albo ale jesteś smutny jak smok Kleofas, albo ale z ciebie Kleofas, albo jak ktoś zamulał na imprezie, to mówili o nim, że jest Kleofasem. No i tak lata mijały. Kleofas co rano wychylał łepek ze swojej jamy i wzdychał. No i pewnego razu przyszła do niego rusałka. Przyleciała, bo rusałki to mają takie skrzydełka i latają chyba, Felek, tak? Tak to jest z rusałkami, bo ja nie wiem dokładnie, ale to było coś takiego. Taka jakby ważka, ale tak jakby księżniczka mała taka. I ona leciała w powietrzu, robiła tak frrrr skrzydełkami i przyleciała do tego smoka. Usiadła mu na nosie, jak ten spał, i mu się zaczęło kręcić w nosie, kichnął, ona podskoczyła, później opadła mu na nos, zaraz przed oczami. Smok otworzył oczy, jak ją zobaczył, to zrobił zeza i ona mówi do niego: Kleofasie, słyszałam, że jesteś najsmutniejszą istotą w tej krainie. Dlaczego się tak smucisz? Na to Kleofas odrzekł: a z czego ja mam się cieszyć? Mieszkam tu sam, zjadam te owieczki, ludzie się mnie boją, a ja bym chciał, żeby wszyscy mnie kochali. Tak. No ale się boją mnie i to mi sprawia wielki smutek. No ale muszę coś jeść, więc zjadam owieczki pasterzom i krowy czasami porywam wieśniakom. No i mam taki smutek wielki.
Bo się tak najem, tak dużo zjem, że czasami mam zgagę i to jeszcze tylko bardziej potęguje ten mój smutek. A najbardziej to się smucę, jak się najem, zobaczę tych ludzi, którzy tak machają na mnie tymi widłami, tak, ty zły smoku, zjadłeś mi krowę. I jeszcze są chmury i pada deszcz i wtedy sobie tak siedzę, mam zgagę i pada deszcz. No i na to rusałka mówi: smoku, aby poczuć prawdziwe smocze szczęście, musisz pokonać jakąś bestię, ponieważ smoki są wielkimi wojownikami i nie powinny zadowalać się codziennością. Powinny się wykazać męstwem i rycerstwem. I kiedy pokażą całemu światu, jakie są wielkie i że są takie potężne, to wszyscy im wybaczą tą ich agresję, no bo zrozumieją, no tak, no smok musi zjeść czasami krowę, no ale w zamian za to, że zjadł krowę, to wykazał się niesamowitym męstwem, niesamowitym, pokazał, że jest wielki i niezwyciężony. Smok tak, Kleofas mówi: kurczę, no dobra, jutro pójdę, poszukam jakiejś przygody. Jak powiedział, tak zrobił. Następnego dnia wyleciał ze swojej nory, przeleciał nad doliną, której zwykle nie opuszczał, później przeleciał nad 7 górami i 7 lasami i w końcu na polanie znalazł wielkiego, złego potwora. Zły potwór straszył całą wioskę, terroryzował. Polegało to na tym, że każdego miesiąca mieszkańcy wioski musieli przyprowadzać do potwora swoje najlepsze plony i musieli oddawać po prostu trud swojego życia jemu, temu potworowi. I potwór to zabierał i nawet tego nie zjadał, tylko wszystko rozdeptywał, niszczył żeby pokazać, jaki on jest silny i że wszyscy muszą go słuchać. Także w porównaniu ze smokiem, smok zjadał krowy, bo był mięsożerny. No wiadomo, jak to wielkie smoki muszą coś jeść. I on to robił z głodu, więc robił to, żeby przeżyć. Natomiast potwór był zły, ponieważ on to robił tylko po to, żeby się wyładować, żeby pokazać ludziom, że on tu rządzi, a nie dlatego, że był głodny. Głód można zrozumieć i smok wtedy zrozumiał, ten potwór jest zły, muszę mu dać nauczkę. Jak powiedział, tak zrobił. Potwór jak go zobaczył, to się przestraszył. Smok mu powiedział, słuchaj, popatrz, jak ziona ogniem. Dmuchnął ogniem, poparzył potwora po nogach, tamten podskoczył i w podskokach uciekł. Wieśniacy się ucieszyli, że od teraz nie będą musieli tak ciężko pracować, bo praktycznie dwa razy ciężej musieli pracować, bo połowę ich plonów, zbiorów, dzieł ich rąk, wszystko niszczył potwór. No ale potwór zniknął. Smok okazał się bohaterem. Fama szybko się rozniosła. Smok wrócił do siebie za 7 gór, 7 lasów. Wszyscy się dowiedzieli, że Kleofas to jest nie lada bohater. Kleofas od tego czasu codziennie już się uśmiechał. Średnio co tydzień wyruszał na poszukiwanie przygód. Przepędzał różne potwory, czasami zgraje zbójców, czasami był to jakiś zły smok, czasami był to jakiś potwór i wszyscy go od tej pory kochali. Tak się kończy ta historia. A morał z niej jest taki, że czasami, kiedy za dużo siedzimy w domu, to jest nam smutno, bo się nudzimy i nie realizujemy swojego prawdziwego potencjału. Bo czasami warto wyjść na pole, pokopać piłkę, wyjść na spacer, zobaczyć, jak śpiewają ptaki, bo świat jest wielki, piękny i czeka nas w nim wiele przygód. Koniec.